Reprezentant Polski w piłkę nożną. Stał kiedyś na naszej bramce i bronił, żeby przeciwnicy z innych krajów gola nam nie strzelali. Ile meczy reprezentacyjnych rozegrał, nie wiem. Wiem za to, że jest fantastycznym facetem, bardzo dobrze znającym się na modzie. Napisał swoją książkę nawet, druga połowa. Pewnie odnosi to też do piłki nożnej, jak żeby inaczej, bo skojarzenia są oczywiste. Chyba jako jedyny z polskich piłkarzy osobowości ma swoje perfumy. A dlaczego jest dzisiaj w Rzeszowie? Przekonamy się za chwilę. Radek Majdan, drodzy Państwo, jest dzisiaj z nami. Zapraszam Cię, Radku. Trochę go na siłę wyciągam, nie był na to przygotowany, ale jak zawsze da sobie radę. Witamy Cię serdecznie w pięknym mieście Rzeszowie.
Witam, dzień dobry Państwa, witam bardzo serdecznie.
Miło Cię widzieć między nami, jak zawsze elegancki i dobrze ubrany. Wiem, że są dwa biznesowe powody oprócz towarzyskich, bo że Rzeszów ładny i są piękne tutaj miejsca. Kobiety też znakomite, ale przecież dżentelmeni o tym nie rozmawiają. To biznesowych powodów jest kilka.
Tak, przede wszystkim i gratuluję Państwu i ludziom, którzy zdecydowali się na wybudowanie tak pięknego obiektu, bo myślę, że da Wam dużo przyjemności. Teraz jest taka forma spędzania wolnego czasu w tych galeriach. Większość polskich miast właśnie takie miejsca są skupiskiem młodzieży, ludzi. Jest tu wiele atrakcji, także myślę, trzeba się cieszyć, gratulować. Rzeczywiście jestem tutaj już trochę interesownie, jestem twarzą firmy Pako Lorente. Jest to firma bardzo eleganckich garniturów, koszul. Jest to oczywiście odzież, konfekcja męska, buty, krawaty, koszule, wszystko.
To, co ważne, to oni wszystko produkują slim, czyli dopasowane, trzeba mieć...
Tak. To jest coś takiego, co ty na pewno, w czym ty też dobrze wyglądasz.
Że się zmieszczę jeszcze, tak.
Na pewno, zdecydowanie, także
Brzuszka nie rozpasamy przez długi czas, zmieszczę się, ale to, co jest istotne, to cała gama kolorystyczna absolutnie zjawiskowych koszul. Od tego ta firma zaczęła, teraz szyje też garnitury dopasowane, jak ustaliliśmy, ale mają jeszcze jedną zaletę, one mają bardzo rozsądną cenę i można mieć świetną modę na sobie za rozsądne pieniądze.
zdecydowanie tak. Ten sklep jest na poziomie zero, bardzo serdecznie do niego zapraszam, bo mimo tego, że jak się wchodzi, wydaje się, że jest bardzo ekskluzywny, jest zrobiony bardzo elegancko, niemniej jednak, tak jak powiedziałeś, ceny są bardzo przystępne i myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie takiego, że będzie się dobrze, elegancko czuł i myślę, że zarówno panie, jak i panowie, ponieważ panie będą zadowolone, że ich faceci dobrze wyglądają, a sami faceci dla siebie no, też powinni czuć się dobrze w tym, czym chodzą. Ponadto, tak jak zauważyłeś, co jest też dla mnie dużą przyjemnością, w tym miejscu można również pozyskać moje perfumy. My teraz dajemy je jako prezent do takich, że tak powiem, upominków świątecznych. Można je dostać razem z koszulą, z poszetką, z paskiem, także zrobiliśmy taki fajny zestaw dla Państwa, jeżeli ktoś ma ochotę, to zapewniam, że zrobiliśmy duże rozeznanie i te perfumy, mimo tego, że są męskie, podobają się różnie paniom, także to też sygnał dla panów, że warto ich używać, nie tylko mówię dlatego, są to moje perfumy, ale one naprawdę są okej.
Rozumiem, że testowałeś efekty po prostu.
Oczywiście.
Przypomnijmy jeszcze raz nazwę.
Sklep nazywa się Pako Lorente, moje perfumy Wabun, serdecznie Państwu polecam.
Pako Lorente, poziom 0, warto się tam wybrać po perfumy Radka Majdana i po fantastyczne koszule i garnitury w dobrych cenach i niech wasz ekskluzywny wygląd sklepu nie odstrasza, bo z całą pewnością znajdziecie tam coś nie tylko na wesele, studniówki, ale na każdą zawodową okazję, w trakcie której trzeba wyglądać we właściwy sposób.
I jeszcze, jeżeli mogę wtrącić, a także można...
Chodź troszeczkę bliżej, niech cię Państwo zobaczą i powąchają też bliżej, poczują.
Tak, a poza...
W każdym razie na scenie przygotujemy kilka innych elementów.
Tak, poza tym jeszcze chciałem dodać, że coś czasami z czym panowie mają problem, to jest zestawienie barw, kolorów, kompozycji. Naprawdę tam są panie, które wam pomogą i uwierzcie mi, że można doskonale się ubrać w niedrogich, jak to się mówi, w niedrogim budżecie.
Za tym wszystkim stoją faceci, którzy znają się na modzie, wymyślili sobie koszule, bo chcieli nosić piękne i eleganckie. Te wykończenia są zjawiskowe, teraz szyją też garnitury i już wystarczy, bo Państwo musicie to poczuć i zobaczyć na własnej skórze. Dużo w tej części mówimy o rozpieszczaniu przez pana prezesa państwa, nie tylko wnętrzami, które docenił Radek, ale proszę sobie wyobrazić, że tutaj jest 3 hektary gruntu, ogromny teren, wykupiony po to, żeby stworzyć prawdziwą świątynię relaksu, zakupowego szaleństwa. Blisko 200 sklepów, świetny hotel na górze, no i kino, o którym już Państwu wspomniałem, ale przede wszystkim jedno mam jeszcze wrażenie, że dziś takie miejsca stają się też centrami kultury w pewnym sensie, bo gdzie za jednym zamachem możemy zobaczyć tylu artystów. Artyści, konferencjerzy, wszyscy przestali się obrażać na to, że pracują w centrach handlowych, bo możemy być dla Państwa za darmo, do dyspozycji, możemy się razem spotkać, dotknąć i przede wszystkim razem przeżyć fajne muzyczne uniesienia, te za sprawą Afromental już za chwilę. Tak, tak, ale jeszcze Was trochę przytrzymamy i porozpieszczamy odrobinę. Dziewczyny, podejdźcie tutaj bliżej. My, Radku, jeszcze bliżej sobie podejdziemy. Mamy kilka prezentów dla Państwa. Ty będziesz dyrektorem na górze, a ja będę dyrektorem na dole.
Tak, no dobrze. Dasz radę? A wy będziecie im dawały, tak?
Dobrze, słuchajcie. Jakie jest hasło tego miejsca? Galeria Rzeszów jest
Sercu Rzeszowa.
w sercu miasta. Rzeszowa oczywiście. Proszę bardzo. To dla Was, dziewczyny. Dawać, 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 bo będziemy to rozdawać. Radek, jak sięgniesz tam, to też możesz podawać od razu. Proszę uprzejmie, tu dla pani upominek. Ale zaraz, zaraz, najpierw trzeba odpowiedzieć na pytanie.
Czy trzeba odpowiedzieć tak?
Tak, bo inaczej to nas tu... O, jakiś oficjalny zjazd dziewczyn. Rozumiem, że jesteście... To opowiedzcie coś, na jakie utwory czekacie dzisiaj Afromental? Ale nie wszystkie razem naraz, po kolei bardzo prosimy. Jakiś porządek tu musimy zaprowadzić. Proszę.
Na wszystkie wiadomo, najbardziej czekamy na kawałki z najnowszej płyty The Bomb.
A jaka była poprzednia płyta?
Playing with Pop.
Okej. Dobra, tam jest taki Praying for Something for Love, jest coś taki numer. Dobrze, tu mamy upominki, bo rozpieszczamy Państwa, proszę bardzo. Przejdziemy też w drugą stronę. Dobrze, dobrze, już do Was trafiamy, spokojnie. Dla każdego starczy, a na pewno dla wszystkich, którzy pięknie się potrafią uśmiechać. Z tamtej strony też wezmę parę i pójdzie. Proszę bardzo, tam dalej. Dobra, to już teraz rozpieszczanie będzie, proszę uprzejmie. Rozpieszczanie będzie wymagało odpowiedzi na pytania. Jak się nazywa ta galeria?
Galeria Rzeszów.
A teraz tak sensualnie musisz powiedzieć. Galeria Rzeszów, albo jakoś jak chcesz.
Galeria Rzeszów.
Brawo. A znajduje się gdzie?
W Rzeszowie.
No to wiadomo, w centrum miasta. W sercu miasta dokładnie, bo takie jest hasło galerii. Proszę uprzejmie. Spokojnie dziewczyny, dla każdego zostanie, musimy tu porządek zachować. Koleżanka tutaj przejęła, tak? Chcesz komuś oddać? Bardzo dziękujemy, młoda jej damie. Dobrze, kochany. A ile masz tych dziewczyn? 7? <laughs> Dla mamy, proszę bardzo, dla mamy. Dobrze, pójdziemy też z drugiej strony, żeby państwo mieli okazję <clears throat> wszyscy się cieszyć. Radek, a ty nam w międzyczasie proszę opowiedz, bo druga połowa to książka o czym? O twoim życiu?
Tak, to jest książka o mojej karierze sportowej, o przygodzie z piłką, z ludźmi, z życiem, o moich spostrzeżeniach, refleksjach, trochę o moich życiu prywatnych, także tak naprawdę sygnał dla wszystkich rodziców, jak bardzo piłka nożna może zmienić życie ich dzieci, jak bardzo może wpłynąć na to, jakimi oni ludźmi się staną, kogo poznają, jak bardziej sport zmieni ich jako ludzi. Mnie zmienił bardzo jako człowieka, z czego się bardzo cieszę. Zdecydowanie nabierałem dystansu do życia, pokory. Poznałem wspaniałych ludzi, widziałem naprawdę wiele miejsc fantastycznych na świecie, także myślę, że warto jest czasami zaszczepić swoje dziecko miłością do sportu.
Do sportu przykładów tego mamy całe mnóstwo, bo genialnych piłkarzy teraz mamy na świecie. Ty w swoim okresie, kiedy byłeś u szczytu kariery, też funkcjonowałeś znakomicie. Tak najfajniejsza przygoda to chyba Wiśle Kraków jednak, najwięcej sukcesów chyba.
No na pewno w Wiśle Kraków zdobywałem Mistrzostwa Polski i to była duża przyjemność grać z takimi dobrymi piłkarzami, ale prawdziwe jakieś wyzwanie i spełnienie marzeń to na pewno występ na Mistrzostwach Świata w Korei i w Japonii w 2002 roku. To jest takie ziszczenie marzeń, o czym marzył każdy chłopak, jak byłem mały, oglądając telewizję Mistrzostwa Świata, nigdy nie spodziewałem się wtedy jeszcze, że kiedyś sam na nich wystąpię.
I że będziesz nasz kraj reprezentował i panią reprezentował, i panią, i pana. I wielkie brawa dla Radka Majdana w związku z tym. Proszę uprzejmie.